Witam na moim kanale i na pierwszy ogień idzie gra SpongeBob SquarePants Rehydrated oraz bitwa z Krewetem.
System bezpieczeństwa został wyłączony, a my mamy dobre rozeznanie.
Zapraszam do oglądania i zostawiania komentarzy pod filmem.
Niech żyje sprawiedliwość i jej wielowymiarowy splendor!
A na pewno nie omieszkam wstawiać kolejnych filmików z
Hurra!
Tak.
walkami
Cóż, Sprawiedliwosiu, odciąłeś też zasilanie S U E Syreniej kryjówki.
z tej gry.
To system utrzymywania łotra.
To źle?
A czy Syrenamen cuchnie zsiadłym mlekiem?
Tak? I to jak?
O nie. Jeden z łotrów chyba wydostał się na wolność.
Co takiego? Straszny złoczyńca na wolności? Kto to taki? Man Ray? Atomowa flądra? Bezduszna bańka?
Ktoś znacznie gorszy. Twój arcywróg. Krewet.
Krewet!
Ktoś mnie wołał? Och, myślałem, że widzę parę superbohaterów, ale teraz wiem, że to tylko sterta wyschniętego drewna.
Ech, Krewet! Nie daruję ci tego, szaleńcze!
Co zrobił krewet?
Coś niewyobrażalnego. Wrzucił wszystkie białe ubrania Syrenamena do prania z czerwoną skarpetą.
Wszystko zmieniło kolor na różowy! Różowy!
To okropne!
Osobiście uważam, że różowy jest bardzo twarzowy.
Serio?
Jasne, twarzowo głupi. <laughs> Orety, co to za żółte coś? Jakaś pleśń?
Nie jestem pleśnią, jestem gąbką. Różnimy się na poziomie komórkowym. Poziomie komórkowym!
Tak, tak, dzięki za lekcję, czubówna. Do zobaczenia, Różuś!
Na wszystkie siedem mórz! Krewet! Nie spocznę, póki nie zostaniesz złapany! Ale najpierw muszę porzucić swoją tajną tożsamość i stać się Syrenamenem!
Nie masz tajnej tożsamości, stary pierniku. Może lepiej zajmij się krewetem, a ja zrobię tu porządek.
Pomszczę cię, Syrenamenie! Au! Kręglastycznie! Stoisz przed Sponge-Minatorem. Świeży jak powiew wiosny. Au! Błyszczy! Czuję się jak świeżo wyciśnięty. Młotor! Już łapię! Au!
Nie, tylko nie to! To nie w porządku! Dostanę od tego odmrożeń! Czy to już koniec kreweta?
Teraz krewet znów trafi do pudła dzięki tobie, Franki.
Mam na imię SpongeBob.
Proszę, znalazłem to w szufladzie na skarpety. Zaraz obok różowych skarpet. To kolejna złota łopatka.
Dzięki, Syrenamenie! Zawsze będę brać z ciebie przykład, mój bohaterze. Z twojego dobrodziejstwa i uczynności.
Wciąż tu jesteś?
Aaaa!